Gdybyśmy chcieli opowiedzieć o Bydgoszczy, najpierw musielibyśmy zdecydować, o którym mieście chcemy mówić. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam na cykl Odkrywamy Bydgoszcz. Ktoś mógłby zapytać, jak to o jakim? Bydgoszcz to Bydgoszcz. Gdyby jednak prześledzić bez mała tysiąc lat historii tego miejsca, nie uwzględniając nawet Fordonu, który włączono do Bydgoszczy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, doliczylibyśmy się trzech różnych Bydgoszczy. Okazałoby się wówczas, że rynek, po którym spacerujemy, rzeczywiście jest stary, ale nie aż tak. A najstarsza Bydgoszcz leży gdzieś tu, pod naszymi stopami. Nazwa ulicy jest źródłem wiedzy o przeszłości tych okolic, historii Bydgoszczy numer jeden. Dawne grodzisko zostało porządnie przebadane przez archeologów, a odnalezione tu elementy konstrukcji drewnianych wydatowano na przedział pomiędzy końcem lat trzydziestych a początkiem lat pięćdziesiątych jedenastego wieku. A zatem na czasy panowania Kazimierza Odnowiciela. Mamy zatem Kazimierza, ale nie tego, z którym zwykle kojarzy się Bydgoszcz. A Kazimierz Wielki? Cóż, można powiedzieć, że zastał Bydgoszcz drewnianą, a zostawił również drewnianą, choć miejscami murowaną. Polecił bowiem postawić słynny bydgoski zamek. Co jednak ważne, zastał protomiasto, jak powiedzieliby historycy, a zostawił miasto w pełnym tego słowa znaczeniu, zarówno przestrzennym, jak i ustrojowym. W przywileju lokacyjnym, który wydano dla Bydgoszczy dziewiętnastego kwietnia tysiąc trzysta czterdziestego szóstego roku, król nie planuje jednak zakładać żadnej Bydgoszczy, a Królewiec. Niewiele zatem brakowało, abyśmy ten cykl opatrzyli tytułem Odkrywamy Królewiec. Co jednak istotne, miasto na Kujawach różniło się nazwą od miasta w Sambii, dzisiejszego Kaliningradu, ponieważ tamten królewiec nazywany był Königsbergiem, a ten Kunigisburgiem. Nazwa Królewiec nie przyjęła się jednak, a miasto lokacyjne przyjęło imię dawnego grodziska i tak zostało do dzisiaj. Etymologia nazwy miasta jest nieźle zbadana i większość historyków łączy ją z imieniem Bydgosta, dawnego właściciela osady. Niegdyś jednak rozważano inny trop, zwracając uwagę na fakt, że cząstka goszcz może oznaczać gęsty las, gąszcz. A skoro tak, może jest ziarno prawdy w legendzie mówiącej, że ulica Niedźwiedzia zawdzięcza swoją nazwę przykrej przygodzie, która spotkała tutaj pewnego misia, który zwyczajnie utopił się w brdzie. Myślę jednak, że źródeł nazwy należy szukać gdzie indziej. Dziękuję bardzo. To jak to naprawdę było z tą ulicą Niedźwiedzią?
Około dwustu lat temu właścicielem kamienicy był niejaki pan Bar, czyli niedźwiedź. Od tego się wziął zwierzak na kamienicy, także nazwa ulicy.
I pan Bar był aptekarzem.
Tak, prowadził ten biznes.
Podobno pan Niedźwiedź nie był jedynym aptekarzem, który działał pod tym adresem.
Jest też pan Rochon, gdzie jego rodzina prowadziła tutaj apteki.
A jak stara jest kamienica?
Grubo ponad dwieście lat. Powstała w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku.
No właśnie, lata siedemdziesiąte osiemnastego wieku to przełomowy moment w historii miasta i narodziny trzeciej Bydgoszczy. To właśnie wtedy miasto nie tylko zmieniło przynależność państwową, ale też zaczęło gwałtownie się rozwijać w oparciu o nowoczesną infrastrukturę. Najpierw był kanał.
A kilkadziesiąt lat później kolej. Odkąd w lipcu tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku odszedł stąd pierwszy pociąg do Nakła, a Bydgoszcz uzyskała połączenie z Berlinem, miasto zaczęło się rozwijać w imponującym tempie. Wytyczono wielkomiejskie śródmieście, które w kolejnych latach wypełniało się coraz bardziej okazałymi kamienicami. Można zatem powiedzieć, że całe miasto ciągnęło ku kolei. Dworzec wytyczono przecież w sporym oddaleniu od kazimierzowskiej lokacyjnej Bydgoszczy, więc teren pomiędzy Starym Rynkiem a torami kolejowymi stał się naturalnym polem ekspansji bydgoszczan, ich planów i pieniędzy. Kiedy wejdzie się odpowiednio wysoko, da się dostrzec, że do dziś w przestrzeni miasta widoczna jest granica jego dziewiętnastowiecznego city, a na wielu odcinkach tory kolejowe stanowią linię podziału między gęstym lasem i gęstym miastem. Wspaniałe śródmieście jest natomiast naturalnym środowiskiem życia przedsiębiorców, a niektóre z działających tu biznesów mają imponującą metrykę. Zajrzyjmy do najstarszego w mieście optyka. Słyszałem, że u Państwa można mieć okulary od ręki.
Tak, posiadamy własny warsztat optyczny, w którym soczewki szlifujemy na poczekaniu.
Czy również takie, w których da się dostrzec najdrobniejsze detale historii Bydgoszczy?
No przede wszystkim takie, zachęcamy.
W kształtującym się śródmieściu wytyczono kilka placów, z których pierwszym i najważniejszym był powstały w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym Plac Wolności. Początkowo nazywano go Armatnim, a później Placem Weltzina na cześć pana generała Helmuta Karla Christiana von Weltzina, który uporządkował i urządził tę przestrzeń. Dominantą placu jest dawny zbór ewangelicki, dzisiaj kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Gościliśmy pana Niedźwiedzia, pora na pana Orła. Projektantem kościoła był wzięty architekt, znawca starożytnego kunsztu budowlanego i archeolog Fryderyk Adler. Zasłynął jako niemal producent obiektów sakralnych, a na jego deskach wykreślono dziesiątki zborów ewangelickich. Niektóre z jego prac są pokrewne wcześniejszym, dlatego jeśli dobrze się przyjrzeć bydgoskiemu projektowi, da się w nim dostrzec podobieństwa do kościoła świętego Tomasza na berlińskim Kreuzbergu. Warto zgłębić archeologiczny wątek biografii Adlera, ponieważ to dzięki jego zaangażowaniu przeprowadzono zakrojone na szeroką skalę badania w Olimpii na Peloponezie. Swoją drogą całą tę działalność można uznać za popularne wówczas hobby. Mniej więcej wtedy, gdy Adler kopał w Olimpii, Schliemann prowadził słynne poszukiwania Troi. A skoro już olimpijskie wątki, nie mogło zabraknąć najsłynniejszej bydgoskiej sportsmenki wszechczasów. Łuczniczka jest związana z Bydgoszczą od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego, choć nie zawsze z tym miejscem. Przez lata zdobiła bowiem skwer przed nieistniejącym już teatrem przy placu teatralnym. Figura jest dziełem Ferdynanda Lepkego, a od strony sponsorskiej za przedsięwzięcie odpowiedzialny był znany bydgoski finansista Lewin Louis Aronson.
Już od przeszło stu lat wyobraźnię bydgoszczan rozpala pytanie, kto pozował Lepkemu. Jedno z przypuszczeń wiedzie nas ku córce fundatora. Drugie zaś, choć to gminna i niepotwierdzona wieść, ku pewnej pani, która jeszcze do lat sześćdziesiątych mieszkała wraz z córką przy ulicy Wierzbickiego. Podobno gdy odwiedzała zakład fryzjerski przy ulicy Długiej, obsługa doskonale wiedziała, że to ta modelka od Łuczniczki. Opowieść tę przekazała kobieta, która kilkadziesiąt lat temu pracowała w rzeczonym salonie. Może więc wśród naszych widzów znajdą się bydgoszczanie, którzy doskonale wiedzą, o kim mowa. Ten miły spacer aż prosi się o zwieńczenie w postaci nieśmiesznego żartu. Jest zimno, więc przydałoby się coś strzelić. Poproszę bawarkę z podwójnym mlekiem.
Czy odpowiednia ilość mleka?
W punkt.